Dawid. Dzi- w dzisiejszym odcinku ze mną jest mój brat Oliwier.
Siemanko. Daj księżyc.
I dzisiaj, dzisiaj będziemy ze sobą walczyć. Może, może ten, może osobno, może przeciwko sobie, może razem, nie wiemy.
No.
Ale będzie dobrze. Dobra, to ja zabieram tego rzadkiego.
Dobra, da. Dobra, dawaj. E, ogólnie Dawid ma kanał nowy, więc wpadajcie na niego kanał. E, zostawię też, bo ja nagrywam razem z nim w tym samym czasie, więc zostawię wam też e, link do jego kanału w moim filmiku. Więc wpadajcie na mój kanał i na jego kanał. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji. Dobra, gdzie jesteś?
No właśnie.
Ej, masz mnie u góry na, e, na jaki kolor?
U góry ciebie na czerwony.
O. Ej, ale my w ogóle cały czas jesteśmy przeciwko sobie.
No właśnie.
Czekaj, bo mam...
Widzowie, proszę, proszę zostawić lajka na koniec filmu.
Nie no, to już teraz najlepiej.
No, to teraz.
Dobra, bo nie grałem w to dawno, to trzeba wprawę sobie przypomnieć, jak się tu grało w ogóle. Ej, mam w ogóle nowy pistolet, ciekawe jak on strzela.
O, ja też mam teraz nowy, bo sobie kupiłem.
Tak, tylko że ja mam nowy e, pistolet, a nie karabin.
A, ja zabieram, zabieram mojego tego.
No co jest?
Wow. Ile tych pistoletów.
Nie umiem trafić w tego.
Mam mata czterdzieści dziewięć jakiegoś.
No nie! Już kogoś załatwiam i, i przychodzą, kurde. Wypadłem ze topki. Lecę, lecę. No ja pierdzielę. Czemu oni mają jakieś dobre bronie? Piszcie widzowie w komentarzach, e, jaką grę byście jeszcze chcieli. Z Robloxa albo ogólnie z czegoś.
No właśnie.
Nie strzelaj do mnie!
Dobra, dobra. Udało mi się załatwić kilku, ale jestem... Jestem ostatni. Znaczy...
Jakaś oranżada mnie załatwiła.
Znaczy nie... No ostatni jestem w środku. Nie!
Ja sound offa zabieram.
No spoko. Moje najlepsze miejsce w tej gierce to było pierwsze. Wygrałem raz ją. Tylko teraz nie mam wprawy, bo nie, dawno nie grałem.
No ale to są jacyś... To są jacyś... To, widzowie, to są jacyś e, cheaterzy.
No kurde!
Boże, ale oni z- nas załatwiają.
Dobrze są, nie?
No.
A! To ty, co ty tu robisz, Murzynie?
O!
Ej, czemu ty masz...
A coś...
Ej, ale serio ten skin wygląda.
Fajnie on wygląda przecież.
No. No jakim cudem?
Ej, ale ten sound off jest dobry. Bo ja strzelam i on daje jakieś osiemset, osiem tysięcy. Da, daje.
Co? A gdzie ty masz tego Sandrofa?
Sound... O ty mały!
Ej, jak on wygląda?
Takie jak podwójna lufa.
A, to ten.
Ale on jest, ale on ma mało...
Czemu ty sobie zrobiłeś taki ciemny skin?
Bo mi się tak chciało, bo fajnie według mnie wygląda.
Aha. Okej. No nie!
Dobra. O.
No co jest? Tu jest jakiś typo.
A masz.
Kogo ty tam załatwiasz tak?
Załatwię.
No nie! Oni mają dobre pistolety jakieś. Jestem siódmy.
Ja zmieniam na tego mojego... Ej, co, czemu my się przenieśli?
Co? Gdzie wy jesteście wszyscy? Ej, czemu was tu nie ma nigdzie? Ej, od której wy strony teraz atakujecie?
Nie wiem. Okej, to zabiorę tego... O. No jakaś baba mi załatwiła.
Dobra, jestem szósty, widzowie. Więc całkiem dobrze mi idzie. Piąty już. Nie no, nie ma tragedii.
O, ale niezły ten pistolet.
No nie. Dobra, o nie, spadłem. Uruchamiam. Ej, a ty w ogóle wykorzystujesz swoje e, te umiejętności, co masz po prawej?
Jak?
No po prawej masz e, na przykład force field i numerek. Masz takie coś? Bo za kile dostajesz takie jakby perki czy coś takiego. Do używania. I czemu ty stoisz w środku tam?
Bo tak.
O!
Bo tam jest dużo ich tych.
To walcz! Musisz się właśnie postarać.
A jest tu jakiś miecz w ogóle?
Nie, raczej nie ma.
Bo mieczem by się tak z bliska lepiej.
No to do tego masz pistolet, żeby z bliska walić. Nie, spadłem na piąte.
Albo jak ci się skończy amunicja.
No to wtedy masz ten pistolet mały.
No tak. Nie, karabin mi się skończył, dobra. Bieram tego małego.
No nie.
Cheater tu jest.
Skąd wiesz?
Cheater. Bo on we mnie strzelił tak z daleka, e, a jak we mnie nawet nie strzelił.
Skąd wiesz? No ale to masz snajperki przecież.
Ale on nawet nie strzelił, ten gostek.
No ja też na przykład gościa załatwiłem z końca mapy przed chwilą.
O. Który ty jesteś? Szósty.
No szósty.
Czy on jest cheaterem?
Ej, ktoś bombę atomową zrzuca.
To na ciebie.
Serio? Ja pierdzi...
No na ciebie.
Biorę! Bierz mi pole ochronne.
Snajper z... E, niedobra.
Dobra, dobra, lecimy. Dobra. Muszę mieć...
Ja zabieram... Ja zabieram mój...
Muszę mieć piąteczkę.
Ja mój ulubiony zabieram.
No, walczę cały czas z jednym gościem, który mnie załatwia o miejsce. Wa- wa- Przebił mnie! Nie. Chodź tu!
Masz cheatera. Nie.
A tam cheater wymyśl.
Coś po szesnaście.
Który byłem?
Dobra.
Który byłem, bo nie widziałem.
Koniec gry.
czterdziestu dwóch załatwiłem. To chyba, wygra- to chyba wygrałem z tym gościem.
A do,
Nie widziałem.
a do kiedy gra? A do kiedy nagrywamy w ogóle?
No, możemy jeszcze jedną rundkę. Dawaj, e, lewo, lewo.
Okej. Kamienna przystań. Kamienna przystań.
No mówię, lewo.
Dobra, jest kamienna przystań.
Ja sobie wezmę... Ile kosztuje?
Ja sobie wezmę mój nowy.
siedemset pięćdziesiąt. Dobra, lecę.
Kamienna przystań jest fajna.
No co jest?
Banana spalił załatwił jakiś.
Ciebie? A ty jesteś ze mną?
No. Mm, nie wiem.
Czekaj. No nie! Masz mnie u góry na niebiesko?
E, w ogóle się nie ma u góry.
No bo kurde.
A czemu my jesteśmy osobno?
No. <clears throat> Trzeba zmienić broń. <clears throat>
Ja nie zmieniam.
Wezmę, spróbuję tym.
Ja nie zmieniam na razie broni.
No ej, ale to jest niemożliwe!
Bo co niemożliwe.
Że tak szybko załatwiałem.
Nie mają po prostu super bronię.
No wiem.
Ej, ale ja go nie mogłem załatwić. Ja miałem taki dobry pistolet. Ja go nie mogłem jeszcze załatwić. Siadź.
Dobra, trzeba będzie nową broń chyba zaraz.
Jesteś ze mną!
No i dobrze.
Oliver, ze mną jesteś. Banana spalił mnie załatwił.
No, on jest dobry. Wezmę sobie, kupię.
Ja go nawet nie zdążyłam trafić.
Kupię sobie nową broń po prostu.
Bum, ale nawalam. Doma Sewa też jest dobry.
No. <clears throat> Tu, tutaj jest dużo dobrych. <clears throat> Ja nie jestem nawet w topce.
No bardzo. Dużo, dużo cheaterów. Widzowie, jak graliśmy kiedyś, jak ja z Oliverem graliśmy, to trafiliśmy takiego dobrego cheatera.
Siema, Dawid.
Takiego cheatera trafiliśmy.
Dobra, strzelam moją nową bronią.
Ej, tu jest armatka jakaś.
Właśnie wiem. O, załatwiony. Banana, pal, paluszek bananowy mnie załatwił.
Jaki... Co?
Jakiś ba- paluszek bananasowy. Jakiś bananono.
Czemu paluszek?
Bananowy czy banananowy, nie wiem jak to się nazywa.
Czemu niby paluszek?
No bo palius. Tak mi, e, tak mi się paluszek.
No kurde! Który jestem? Piąty. No to nie tak źle.
A jakiś, jakaś nak mnie załatwiła.
No nie! Kto cię załatwił?
Jakiś nak.
No to cię, za... to cię załatwiła armatka.
O nie. R. Dobra.
Ej, czemu nie mogłem tego banana tego jakiegoś tam uszczelić?
Paluszka bananowego.
No. Waliłem w niego i się nie dało. Ej, ten pistolet jest dobry. Ej, kurde, on jest serio dobry.
Ja se zabiorę Mozina. Jest dobry, to jest dobra snajpa.
A ja se wezmę...
O, cześć! Cześć, strzelam w ciebie.
Aha.
To, to jest mój brat.
Przecież mnie... O, siema.
Siema.
Nie no, fajnego masz tego skina. Z dalsza gorzej wyglądał.
No fajnego.
<clears throat> I uważaj, jak wyjdziesz, bo tam typo jakiś stoi.
Wow! Mogę się snajpą pochwalić. Nie, raczej już nie.
No nie! <clears throat> Dawid, ten banan, banan jest z przodu. Chodź tu!
Dobrze, załatwiłem go.
No ale do mas... Do Masewa mnie załatwiła jakaś. Może nie wiem, jaki pistolet zabrać, bo nie mogę żadnego kupić.
O nie. A ile masz pieniędzy?
E, sto sześćdziesiąt? Bo wydałem na nowego jakiegoś.
Aha.
Dobra, zabieram tego
A sto sześćdziesiąt tysięcy czy sto sześćdziesiąt kasy?
sto sześćdziesiąt, no normalnie sto sześćdziesiąt kasy.
Aha, no to nie.
A my jesteśmy czerwoni teraz.
Nie wiem. Ej, co się stało? Co off? Ej, bo mi coś napisało off i mnie zabiło.
Zaś nak mnie załatwiła. Ale to e, to za...
A mnie Alonto Kloc.
Co?
Alonto Kloc mnie <laughs> załatwił. No nie. Ej! Domasewa jest po, z boku. Po lewej.
Ja nie mam żadnych.
Dobra, kogoś załatwiłem. Ej, ja go chciałem, on był mój. No nie! Zaś to samo. No ej! No ma minigana jakiegoś.
Hmm. A wiesz, że można tego? Można sobie e, zrobić granata? A granatnika można dostać. Ja kiedyś dostałem granatnika. Grałem z kolegą.
No ja już... Ja już dużo razy miałem granatnika. Ej, który jestem? Szósty, kurde.
dziesięć tysięcy. Czerwony też dziesięć.
No nie, zaś to samo.
Uuu. Drugorzęd. Boże, że... Nie. E, chciałem sobie nowego tego. Nowego tego ma... Uuu. Szkoda, że nie mam e, tysiąca. Tysiąc sto złotych. No dobra.
Ej, ty tu grasz, czy, czy <clears throat> stoisz w tym?
Już gram.
No to graj, bo my tu mamy walkę.
Aaaa!
No, ja nie zdążyłem tego przeładować. Czy w ogóle... Ja mam sz- dalej to szybkie ładowanie.
No bo ty masz je godzinę.
Zabiorę tego mojego naj, najlepszego. Według mnie. Nim najwięcej załatwiłem.
No bierz, bierz, jaki tam chcesz.
Ej, go... Ej, a jak się kuca?
Nie wiem, nie kucałem. Nie próbowałem jeszcze. Ja po prostu walę.
Ja wiem właśnie...
Nie myśl jak się kuca, po prostu biegaj i strzelaj. Który jestem, który jestem? Czwarty!
Czwarte. Boże, do masywa.
Aaaa!
Weź. Zejdź do masywa. Dobra, nie ma.
No, ten do Nasewa jest dobry.
Teraz sobie zobaczę. Nie ten. Lecik, tylko ten.
No przecież go... Przecież go waliłem. Dawid, po tej rozgrywce już będziemy kończyć, dobra?
Tak.
Tanak jest najlepsza. O, widzę cię tu.
No. A, palec mnie boli od trzymania tej myszki.
Jak cię palec może boleć?
No boli mnie, zawsze jak coś robię na komputerze, to mi się tak...
Aha. To nie wiem.
Jak ja nawalam. Jak ja tak nawalałem tak dookoła.
Ja tu mam serio dobry, e, mam taki pistolecik, on jest serio dobry. A.
Jaki pistolecik?
No taki masz drugorzędny i to jest Mauser. On jest dobry.
Ale kloc mnie zaś załatwił. Mnie pierwszy raz załatwił, ale to kloc.
Ej, który jestem? Nie, piąty! Szósty!
Podwójna... Podwójną lufę.
Nie, ale spadłem. Dobra, Dawid, kończymy chyba. Ty się żegnaj, bo to głównie twój odcinek. Nara.